W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Archidiecezja poznańska planuje połączyć niektóre parafie, a nawet zaangażować w to zakonników. To odpowiedź na narastający problem braku powołań w polskim kościele. Liczba kapłanów maleje. Oszuści podszywają się pod bibliotekarzy i wyłudzają dane. O sprawie poinformowali pracownicy Biblioteki Raczyńskich, do których zadzwonili zaniepokojeni czytelnicy. Sprawa została zgłoszona na policję. Jak przyznają bibliotekarze, jej pracownicy czasami dzwonią do czytelników, ale nigdy nie proszą o dane osobowe, a ewentualnie o numer karty bibliotecznej. Miasto Poznań i firma PreZero Zielona Energia przygotowały dzień otwarty, podczas którego będzie można zwiedzać spalarnię śmieci. Na darmową wycieczkę, która odbędzie się dwudziestego trzeciego marca, należy wcześniej zapisać się i zabrać ze sobą odpowiednie obuwie. piętnastego marca w piątek piłkarskie derby Poznania. Trenerzy zapowiadają walkę o każdy centymetr boiska. Zieloni, odkąd wrócili do najwyższej ligi rozgrywkowej w Polsce, przegrali wszystkie siedem spotkań z Kolejorzem.